Dzień dobry. Znowu z wykrywaczem, z Golden Cruiserem. No i zobaczymy. Mam tutaj taką misję. Misję swoją. Tutaj kiedyś byłem z miesiącem, może 2 miesiące. I znalazłem, zaraz gdzie to włożyć, zawieszkę. Matka Boska, to jest srebro. 100% próba jest. Ktoś tu zgubił łańcuszek. Tylko że wtedy byłem chyba z Simplexem czy z Fortuną, nie wiem. Już nie pamiętam. W każdym bądź razie nie mogłem tego znaleźć. Tutaj już przeszukane jest całe pole, śmieci było. A tutaj miedza. I gdzieś na tej miedzy, nie pamiętam gdzie to leżało, mniej więcej ta zawieszka, ale powinien być reszta łańcuszka. Jak będzie, to rzucę to na filmik, a jak nie znajdę tego, to nie będę rzucał, no wiadomo. No to na razie. Jest sygnał 82, ale kurde nie mam kamerki, tylko telefonem nagrywam. To tak trochę lipa. Jakby na srebro. 85 nawet. Dobra, jak coś wykopię, bo telefonem to do dupy. I pokażę. Nie. Jednak polmos. Są i takie znajdy. To nie srebro. Nie ma nic. Nic, zasypujemy. Ostatnio zasypałem i nawet nie wiem, w którym miejscu ta zawieszka srebrna była. Nie jest źle, chociaż nie ma srebra, ale jest moneta jakaś.
Jest monetka. Co to jest? Nie wiem. W domu odczytam. Nawet nie mam rękawic. No zobaczymy. Jest monetka. Choroba nie widzę. W domu umyję. Pokażę w domu. Ale sygnał dobry był. Dobra, nieprzygotowany przyszłem, nawet wody nie wziąłem. Dobra, idziemy dalej. 10 groszy. Polskie aktualne, stan fatalny. Nie wiem, czy to będzie widać. O, tyle. Dobra, idziemy dalej. Jest plomba. Dłuższy czas już z niczym. Brudna oczywiście. Standardowo wyczyszczę w domu. No, plomba jak plomba, ale coś tam jeszcze wychodzi. No, skończyłem na dzisiaj poszukiwania. Obeszłem tutaj tą łąkę, znaczy łąkę. Tą miedzę jakby. Tam nie ma nic z tego sreberka, to chyba tam był jakiś rzemyk przy tym, albo jakaś tasiemka, coś. Tyle złomu jeszcze znalazłem. Dzisiaj dwie monetki to pokażę w domu. Coś tam przemyję i pokażę jeszcze, co znalazłem. Także na dzisiaj już kończę. Ze 2 godzinki chodziłem, ale tutaj nic nie znalazłem z tego łańcuszka, co chciałem, ten łańcuszek. No, golden bym znalazł, ale na największą cewkę wziąłem, jaką mam, i nic to nie dało. Dobra, w domu się jeszcze włączę. No już jestem w domu. Także tak, nic nie warte. 10 groszy. 2004 rok. Gdzie to? Stan fatalny. To jest 2001.
Też stan fatalny. To plomba. W zasadzie nieczytelna. Coś tam jest, ale to chyba mi się wydaje kawałek ikonki. Ikony, no. Zaraz, zaraz, może o. Zaraz wyostrzę. O, chyba to będzie to. Tak mi się wydaje, że to kawałek ikony. A to nie wiem, mosiądz czy co. To też jakieś maleństwo, drobinka, ale myślałem o tej, że będzie <clears throat> reszta tego srebra. Zaraz to pokażę. O tego. No i nie było tam. Czy to była jakaś ta... No nie było łańcuszka po prostu. Jakiś rzemyk, czy coś takiego, ale no, nie wyostrzy. No. Dobra, tak czy tak. Nie znalazłem, co chciałem. Zobaczymy, może filmik jakiś rzucę. Bo długo żadnego filmu nie było. O. Dobra. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję. Na razie. Cześć.